No co ja dobrze wysłuchałem z dużym zainteresowaniem tych wypowiedzi. Wiele z tych opinii właściwie są mi też bliskie. Ja może pamiętam ten okres też Solidarności, jak każdy z nas, i jak sobie wyobrażaliśmy. Myślę, że każdy sobie jednak wyobrażał tą przyszłość, a w każdym razie buntował się przeciwko temu stanowi, który istniał. <clears throat> Przede wszystkim na pewno w takim wymiarze, można powiedzieć takim bezpośrednio osobistym, chodziło o jakąś tam dobrą pracę. Mało tego, żeby było za pieniądze można było coś kupić, a były puste półki i tak dalej. To przecież wiadomo, że to był ten impuls do tych wielu, wielu strajków. Ale też myślę, że chyba myślano trochę dalej i szerzej. No przede wszystkim chodziło też o tą wolność, która była w różny sposób ograniczana, to było wiadomo. O wolność również państwową. Przecież wiadomo, że jeżeli w Solidarności, nie będę tu przypominał faktów, bo są znane, chodziło o to, że byliśmy, czuliśmy wszyscy, że jesteśmy, można powiedzieć, uzależnieni od sąsiada ze wschodu. To przecież było jednoznaczne, że nasza wolność jako państwowa jest ograniczona na różny sposób. Nie byliśmy samodzielni, czyli nie byliśmy suwerenni. Stąd na przykład jakby pierwszy zjazd Solidarności, ten apel w ogóle przecież, który był do, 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 do robotników, pracowników na, na wschodzie, wiesz, i tak dalej, i tak dalej, Europy Wschodniej.
Europy Wschodniej.
Czyli jednak to poczucie, że, że na, nasza wolność jest ograniczona również przez to, że jesteśmy pod wpływem obcego mocarstwa. Można powiedzieć, że jesteśmy w takim bloku, każdy powiedział, że wiedział, że jesteśmy w jakimś takim baraku jednym z wielu, nie?
Tak się mówiło.
Czyli ta wolność była i to, i to chyba wewnętrznie to czuliśmy po prostu, że to trzeba po prostu wcześniej czy później to powinno ustąpić. Oczywiście ta sprawa tej wolności no, była po prostu też, a można powiedzieć tej niewoli, była strzeżona przez ówczesną władzę. Stąd w ogóle Solidarność była ogromnym zagrożeniem. I teraz jest kwestia, skąd wprowadzono stan wojenny. I tutaj, jeżeli mówimy o przyszłości, to warto chyba o tym wspominać, dlatego, bo jeśli chodzi o Solidarność, bo też Solidarność po osiemdziesiątym dziewiątym roku no wyszła mocno osłabiona. Całkowicie, już nie mówiąc o, o pewnych grupach, które całkowicie sprzeniewierzyły się idei Solidarności. Ja to też nazywam jako zdradę. Zdradę. I to można powiedzieć osoby czy grupy pewne bardzo wpływowe, znane i tak dalej, i tak dalej. Ale musimy wziąć pod uwagę również to, <clears throat> że nastąpił niejako taki ogromny upust krwi, bo przecież pamiętajcie, milion osób i to najbardziej aktywnych. Ja nie mówię tylko członków Solidarności. Wy, musiało, wy, musiało wyemigrować, no chociażby tutaj kolega, ale to już wiemy. I to często byli ludzie aktywni i byli to członkowie Solidarności, byli zmuszeni. Niektórzy, nie, dla niektórych była to banicja. Czyli te, te lata osiemdziesiąte stworzyły ogromne spustoszenie wśród tej, można powiedzieć, tych już pewnych doświadczonych ludzi, którzy mieli jakieś też szersze spojrzenie w ogóle na ówczesną rzeczywistość. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku startowaliśmy naprawdę w dużo gorszej sytuacji. To, że już, już nie wnikam w ogóle na, na te kolejne etapy i zawirowania polityczne, które doprowadziły do okrągłego stołu i, i później i tak dalej, i tak dalej. Niemniej czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku były te wybory, gdzie Polacy odrzucili komunę. No tak można powiedzieć jednoznacznie. To, to wtedy odrzucono komunę. Szkoda, że, te, że ta data jest troszeczkę teraz wstydliwie jak gdyby yy, chowana. Bo właśnie to był ten gest jednoznaczny. To, co później stało się, zrobiliśmy z tym, yy, z tą niejako wolnością, z tą, z tą, to, to już jest inna sprawa. Więc to była ta zdrada też yy, wielu yy, ludzi Solidarności. Yy, to była yy, również, chyba nie wszyscy sobie uświadamiamy, że, że, że ówczesna, jakbym tak powiedział, to środowisko, tak bym powiedział bardzo szeroko, to było wielomilionowe środowisko pełniące władzę w P R L. To, to by przecież były członkowie partii, ale w tym szerokim pojęciu. Oczywiście wśród ludzi partyjnych byli różni, czasami w ogóle ze względów takich praktycznych po prostu tylko byli członkami, niemniej był ten aktyw partyjny. To były te siły, siłowe również, przecież i, i, i milicja, i, i S B, i, i w ogóle cała ta obudowa. To, to były siły, można powiedzieć, ludzie, którzy profesjonalnie byli przygotowani do utrzymania władzy. Więc było wiadomo, że jeżeli jest wolność, to przecież to różno, z drugiej strony był niedoświadczony lud i tak dalej. To siłą rzeczy przecież było wiadomo, że nie będzie cudownie, jak za dotknięciem jakiejś różdżki, że po prostu my zdobędziemy władzę jako Solidarność, czy jako ludzie to, tej opozycji, że to musi być pewien proces. I ten proces bardzo trudny, bardzo bolesny.
Bo najbardziej dla mnie były tragiczne te lata dziewięćdziesiąte. Bo to był, oczywiście to był upadek, yy, yy, można powiedzieć, zakładów, bezrobocie ogromne. To, to była, stąd po prostu, mało tego, przede wszystkim też było, media były właściwie w jednym ręku. Nie było mediów, to jest niezwykle ważne, żeby w jakimś sensie po prostu przeciwdziałać i ukazywać pewne te anomalie, które istniały. I stąd nie ma się co dziwić, że później kolejne władze były po prostu przejmowane przez albo lewicę, albo ten szalejącą, szalejących liberałów, pewne nazwiska, o których i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Szalejącą demokrację. O. <laughs> Partie partyjni partyjski.
Bo, bo, bo to nie jest tak, że po prostu ten, kto ma też, umie pociągać za te pewne sprężyny i sznurki, mało tego, ma dostęp do opinii publicznej i tak dalej, to on steruje również wyborcami, którzy po prostu głosują tak lub inaczej. I reasumując na koniec, dlatego uważam, że, że ten okres ostatni, mimo wszystko powiem, powiem te ostatnie lata, oceniam bardzo pozytywnie. Biorąc pod uwagę w ogóle tą przeszłość, bardzo trudną, którą przeszliśmy, to uważam, że w tym okres, w ostatnim okresie i przy tych ostatnich rządach, mówię jednoznacznie, przy, krytycznie na wiele rzeczy patrzę, ale uważam, że nie widzę właściwie takiej sensownej alternatywy dla obecnych rządów. I życzę jak najlepiej, żeby to, ponieważ było, nie było, właśnie Polska w tym czasie naprawdę i zachowuje suwerenność, ale też rozwija się.